Kochani, dziś okazja rzadka. Mamy Dzień Babci oraz Dziadka. Jak wiecie, ich jest razem czworo. Co można sprawdzić, kiedy się zbiorą.
Wciąż mówią wtedy o tych latach, gdy jeszcze dzieckiem był nasz tata.
A nasza mama bez swych lalek do łóżka iść nie chciała wcale.
A teraz jak ten czas leci, cieszą się dziećmi swoich dzieci i myślą, widząc ich gromadkę, że miło babcią być i dziadkiem. Tyle już minęło lat, kiedy moja droga mama, będąc dzieckiem, jak dziś ja, wierszyk ci mówiła sama. Płyną lata, dzisiaj ja składam ci życzenia w kwiatach. I wiedz, że cię kocham tak, jak mama w dawnych latach. Ja dziadusia kocham szczerze, jego słowom zawsze wierzę. Mój dziadek ma swoje zdanie, budzi we mnie zaufanie. To naprawdę trzeba przyznać, dziadzio fajny jest mężczyzna.
Nie wszystkie babcie lubią walczyki, nie wszystkie noszą stare kolczyki, nie wszystkie babcie mają wiele lat. Dla niejednej babci wesoły jest świat. Babcia, babcia, to taka dziewczynka, co kiedyś miała ósme jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, za to w prezencie wnuki dostała, wnuki dostała, to właśnie my. Niektóre babcie, przyznacie sami, zatańczą disco razem z dziadkami. I ja chcę bardzo mocno wierzyć w to, że tak tańczyć będą lat przynajmniej 100.
Babcia, babcia, to starsza dziewczynka, co kiedyś miała usta jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, na to w prezencie wnuki dostała, wnuki dostała, to właśnie my.
Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co, że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią.
A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani biody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. No i co, że dziadek był już stioch, że lat ma trochę więcej niż 2 plus 3 plus 8. To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życzę 100.
W głębi ogrodu stoi mała chatka, to domek mojej babci i mojego dziadka. Lubię tam przyjeżdżać, bo zawsze jest ciekawie. Tam czas mi upływa na miłej zabawie.
Mój dziadek dziś w dobrym humorze, dla wnuki swą da raz. On świetne ubranko założę, zaśpiewam dziadkowi 100 lat. Bo dzisiaj dzień dziadka, już śpiewa gromadka, żyj dziadku nam długo 100 lat. W radości i zdrowiu, z uśmiechem i w słońcu, niech wiele będzie tych lat. A dziadek łzy z oczu ociera, z radości, gdy słyszy ten śpiew. Więc wszyscy śpiewajmy Już teraz Agatka i Marek i Lech, bo dzisiaj dzień dziadka, już śpiewa gromadka, żyj dziadku nam długo 100 lat. W radości i zdrowiu, uśmiechem i w słońcu, niech wiele będzie tych dat.
Bajki najlepiej opowie babcia. W zimie zabierze na sanki, pomoże uszyć ubranko, nauczy malować pisanki. Kiedy mi smutno lub gdy się boję, dziadek mnie wtedy rozśmieszy, a babcia do buzi przytuli, da buziaka i pocieszy.
Babcia piecze pyszne ciastka, dziadek gotuje smaczne obiady. Dla mnie mają same zalety i ani jednej wady.
Marek jak ma parę złotych, to do skarbonki je wsunie, bo on oszczędza na rower, a ja oszczędzam babunię. Sam swoje rzeczy posprzątam, sam swoje łóżko pościelę, więc po prostu babci pomagam. Codziennie, nawet w niedzielę. Babcia mi dziękuje, pogłaszcze po głowie, a po kolacji wieczorem ciekawą bajkę opowie. Czasem o śpiącej królewnie, czasem o szklanej górze, więc oszczędzajmy babunię, by żył nam jak najdłużej. Czy wiesz, moja babciu kochana, że w myślach moich jesteś od rana? Gdy sen z moich oczu zmywałem, o życzeniach dla ciebie myślałem. Szukałem dla ciebie czegoś cennego, aż w końcu znalazłem coś bardzo drogiego. Płomień miłości ci ofiaruję, bo tego ludziom ciągle brakuje. Bo tego ludziom ciągle brakuje. Chcę, żebyś wiecznie szczęśliwa była, 100 wiosenek w zdrowiu przeżyła.
I my mamy,
My mamy babcie, babcie nas mają, życzenia wnuki składają.
więc im.
Poniedziałki same soci, a netorki kosz na loki. W środy, w czwartki bez zmartwienia, niech ich w piątek strapień nie ma. Na sobotę, na niedzielę życzę odpoczynku wiele.
A dziad.
A dziadkowi
Życzę dużo czasu wolnego, samych przyjemności, jak najmniej kłopotów i wiele radości. Nic do nakrawiania, dźwigania, trzepania, tylko miękki fotel i coś do chrupania.
Dziękujemy bardzo. Życzymy babciom i dziadkom szczęścia i zdrowia. Buziaczki. Buziaczki, papa, babuniu, kochamy cię, powiedzcie. Kochamy, kochamy, mocno ściskamy. Wszystkiego dobrego.
Zimową porę na śniegu lub lodzie kochają bałwanki i tańczą w ogrodzie. Zimową porę na soplach trawia, bałwanki się cieszą, o tak właśnie tak. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my. Miotełki na głowach garnuszki, chętnie się owca, stanem do myszki. Zimową porę na soplach trawia, bałwanki się cieszą, o tak właśnie tak. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my. Już! Stanęły na chwilkę, gdy oczy szkoła, muzyka do tańca woła. Zimową porę na soplach trawia, bałwanki się cieszą, o tak właśnie tak. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my.
Dobra,
Zostaw!
Sodem Szymon. Sodem.